Szanowni Państwo, ale ja tylko dodam, że ta umowa liczy ponad 1500 stron i co w tej umowie jest zawarte, to jest pytanie, o którym dzisiaj będziemy, na które dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć. I pierwsze pytanie do pana posła Liroya. Panie pośle, Kukiz 15 chyba najgłośniej ze wszystkich ugrupowań sejmowych protestuje przeciwko podpisaniu tej umowy.
Tak. My mówiliśmy o tym, no, osobiście to ja wspominałem jeszcze zanim zaczęła się nawet kampania cała. W czasie kampanii często wspominaliśmy o TTIP, o CEcie i o wszystkich dziwnych rzeczach, które się czają za tym.
Dlaczego ta umowa panów zdaniem, państwa zdaniem jest tak niebezpieczna?
Znaczy ona przede wszystkim uderza, można zacząć choćby od tego sądu arbitrażowego. Jest to bardzo, bardzo kontrowersyjna sprawa. Przy sądzie arbitrażowym jest tak, że praktycznie nie mamy wpływu na to, co się będzie działo. Jeżeli są kwestie sporne w prawie, załóżmy, chcemy podnieść pensję pracownikom, chcemy, żeby średnia w kraju pracownicy lepiej zarabiali, to, bo my jesteśmy krajem rozwijającym się, przecież to właśnie będziemy procedować, nad tym siedzimy. W tym wypadku duża korporacja może to zaskarżyć. W tym momencie arbitraż zajmie się rozstrzyganiem tej sprawy. Przypomnę, że do tej pory już się odbywały w Europie takie sądy arbitrażowe. One też dotyczyły Polski. Takich spraw przez korporacje wystosowanych wobec państw już było kilka. Ogólnie Europa zapłaciła 3,5 miliarda do tej pory euro za takie sprawy. Jak państwo myślą, ile Polska w tym musiała zapłacić z tego 3,5 miliarda euro do tej pory?
16,3 miliona.
2 miliardy euro, czyli jesteśmy głównym beneficjentem. Najwięcej płacimy w tych rozprawach. Przegraliśmy je dość poważnie. Jedna z nich, to nie będę wspominał, to stara sprawa jeszcze z 2009 roku, o ile się nie mylę. Natomiast problem polega na tym, że tracimy suwerenność jako kraj. Nie możemy, nasze sądy nie będą rozstrzygały wszystkich tych spraw, które... Jeżeli korporacje będą widziały problemy na naszym rynku, które im nie pasują, bardzo łatwo będą je rozstrzygały na naszą niekorzyść. Nie na niekorzyść tylko i wyłącznie naszych firm. Na niekorzyść obywateli, ponieważ warto zauważyć, że zarówno w Kanadzie, jak i w Polsce w Kanadzie tak samo jest bardzo wielu przeciwników tej ustawy CETA.
No bo oni znają naftę z kolei, umowę ze Stanami Zjednoczonymi
Ale dlatego... Natomiast też dlatego tymi ludźmi, którzy podnoszą najczęściej głos w tej sprawie, są obywatele, tak samo jak w Polsce, ponieważ my najbardziej tak naprawdę w tym przegramy. Pamiętajmy, że polski PKB buduje głównie małe i średnie przedsiębiorstwa i te będą najbardziej narażone. Rolnictwo w tym wypadku może ponieść kolosalne straty. Popatrzmy na naftę, czyli układ między Ameryką a Meksykiem. Co się stało?
i Kanadą.
Miliony ludzi na ulicy bez pracy. Rolnictwo praktycznie zostało zdziesiątkowane, wybite przez tą ustawę NAFTA, której tak naprawdę no, do dzisiaj się ciągnie, odbija naprawdę niesmakiem choćby Meksykowi no, przede wszystkim. Więc patrząc na to wszystko, co do tej pory się działo z takimi ustawami, z takimi pomysłami, kraje takie jak Polska są w przegranej pozycji. Bez względu na to, jak ja czytam wypowiedzi niektórych posłów, choćby zdarzyło mi się czytać wypowiedź jednego z posłów PiS swego czasu, który opowiadał, że no ale też może się trafią dobre rzeczy. <laughs> Co to znaczy? Znaczy, że już z góry zakładamy, że wiemy, że się złe przytrafią, ale może trafią nam się też i dobrze.
To zapytam, panie pośle, pytam pana posła Liroya, co pan na to? Lobbyści działają?
Nie sądzę, myślę, że zdrowy rozsądek działa. Z uwagi na to, że jak już wcześniej zaznaczyłem, <clears throat> już byliśmy pozywani za to. Ludzie patrzą naprawdę, co się dzieje. Chcę tylko przytoczyć, że choćby z tych pozwów, które do tej pory były, o których mówiłem, te na 2,1 miliarda dla Polski, ogólnie z tych stanowisk instytucja Friends of the Earth Europe wyznaczyła, że to by było, gdybyśmy nie dostali tych pozwów. Gdyby sytuacja tak nie wyglądała, byśmy mogli sfinansować 230 tysięcy pensji dla pielęgniarek. A to jest początek, jeszcze nie mamy tej umowy. I chcę Państwu powiedzieć, że bez względu na to, co nie będziemy tutaj wymyślać, jakie będziemy plusy, jakie będą dla nas i tak dalej, czeka nas bardzo wiele minusów. Tu nie chodzi o straszenie ludzi, tu chodzi o realia pewne, które są, z którymi będziemy musieli się zmierzyć.
Czyli pana zdaniem nie opłaca się podpisywać takiej umowy, czy ratyfikować?
W takiej formie na pewno ona nie jest, to nie jest umowa, która na chwilę obecną jest uczciwa dla obydwu stron. Przede wszystkim to samo, co pan senator tu wcześniej wspomniał, praktycznie nawet nie było rozmów o ratyfikacji kiedyś tej umowy. Było po prostu dostajemy coś, co mamy podpisać. To samo jest z TTIP, chociaż rozmowy trwają dalej. Tak samo było w wypadku NAFTA swego czasu, tak.
I podobno są zawieszone już. Powiedziano, że za kadencji Baracka Obamy nie ma szans, żeby tę umowę ratyfikować.
Natomiast jeżeli chodzi o CETA, CETA praktycznie już jest przesądzona. Raczej nie sądzę, żeby kraje europejskie jej nie podpisały, bo to jest praktycznie nierealne w ogóle. Więc skoro jest przesądzona, no pozostaje nam tak naprawdę tylko obserwować. Faktem jest też to, że z uwagi na podpisaną naftę choćby między Kanadą a Stanami Zjednoczonymi, poniekąd jakoś tylnymi drzwiami to TTIP i tak nam się prześliźnie w wielu kwestiach, jeżeli chodzi o takie drobne rzeczy.
A nie zastanawia pana, dlaczego Kanada, która na nafcie straciła, można powiedzieć, wchodzi w taki sam układ, tylko teraz z Europą?
Natomiast
Więc może to nie do końca jest tak, że traciła.
ja myślę, że dzisiaj obserwujemy od dawien dawna, właśnie tutaj często przewijał się temat tego, że niektóre rzeczy musimy i tak dalej. Więc to obserwujemy jako obywatele i Państwo pewnie dobrze to wiedzą, bo każdy z nas ma otwarty rozum i czyta. Obserwujemy, jak postępuje tak naprawdę New World Order i w tej chwili wszystko się składa do krajów korporacyjnych. W tej chwili wszystko się robi po to, żeby Polska stała się właśnie takim krajem zarządzanym przez korporacje, gdzie to korporacje mają ostatnie zdanie.
Dla Polski jest to, no, każdy może sobie stwierdzić, jaki może to być efekt dla polskiego rolnictwa, polskich małych i średnich przedsiębiorców. My już działaliśmy. Ja jestem przedsiębiorczym człowiekiem <laughs> przez całe życie. Znam wielu ludzi, choćby tutaj są też przedsiębiorcy między nami przecież. Ile razy musieliśmy się tak naprawdę siłować z wieloma korporacjami. Praktycznie w walce z korporacjami mała firma nie ma żadnych szans. A na tak dużą skalę praktycznie jest w tyle. Gdzie sobie pozwoli na takich prawników? Ja już to obserwuję w całym życiu, jeżeli chodzi o branże wszelakie.
Panie poseł?